Hej, hejo! Mam na imię Iwona i zapraszam Was dziś na nowy filmik, na nowy vlog. Vlog pod tytułem dwadzieścia cztery godziny z mojego życia, czyli dzień z mojego życia. Co prawda jest już poniedziałek około godziny czternastej. Miałam nagrywać od rana, ale dzisiaj bardzo późno wstałam, potem musiałam jechać po mój komputer, bo e, chciałam dać mój komputer do naprawy, bo mi się on zepsuł, tylko to jest nienaprawialne, może inaczej, jest naprawialne, ale w sumie koszt naprawy wyrównuje się w połowie ceny mojego komputera, który kupiłam kilka lat temu, więc stwierdziłam, że to bez sensu, bo on i tak za chwilę może mi się zepsuć. Więc jak polecacie jakieś komputery, jakieś modele konkretne, to <laughs> możecie mi napisać, bo będę musiała się rozglądnąć, bo jeszcze działa, ale wiadomo, w każdej chwili może on mi przestać działać i tak zostać bez komputera. Na początek nowego roku akademickiego nie jest to zbyt miłe, zbyt fajne, ale życie jakoś będę musiała sobie z tym poradzić. A więc jak macie jakieś modele, to zapraszam, polecajcie mi. I ogólnie dzisiejszy vlog, dzisiejsze dwadzieścia cztery godziny będzie od dzisiaj od czternastej do jutra do czternastej. Tak naprawdę nie wiem, co się przydarzy. Teraz będę <laughs> organizowała mój nowy rok akademicki, bo dostałam wczoraj plan zajęć i jest on tragiczny, jest on zły. Nigdy nie miałam aż tak złego planu zajęć, ale to za chwilę zobaczycie, bo będę z wami go współtworzyć. Po prostu mój plan zajęć będę przerzucała na kalendarz Google, pokażę wam, jak staram się organizować mój po prostu rok akademicki, e, tak właśnie z, pla- z planerem googlowskim. Bardzo jest on dobry, ja go bardzo polecam. E, więc to pierwsza rzecz. E, na pewno jutro też będę jechała do Zabrza, więc pewnie pożegnamy się już w pociągu, ale zobaczymy, o której dokładnie pojadę, czy pojadę rano, czy pojadę po południu, czy wam coś jeszcze z Zabrza pokażę, czy wam już nic nie pokażę. E, I teraz <laughs> piję kawę, więc lecę pić kawę i lecę do mojego organizowania roku akademickiego i też będzie trochę pakowania, bo zamierzam się już zacząć pakować na studia, bo jadę w sobotę rano, już tak zdecydowałam, że w sobotę rano, a nie będzie mnie od wtorku do czwartku w domu, dopiero w czwartek nocy wracam, więc teraz muszę troszkę przygotować sobie rzeczy i w piątek się dopakować. <laughs> Ogólnie to już mnie trochę przeraża, że już powoli jest nowy rok akademicki, że te wakacje tak szybko mi minęły. Ja w ogóle nie wiem, kiedy one minęły, nie zrobiłam wszystkiego, co chciałam, po prostu były i ich nie ma. <laughs> Nie wiem, co się stało, zniknęło. Nie wiem, czy wy takie, takie macie odczucie, odczucia, czy nie, czy tylko ja, ale po prostu było tak i ich nie ma. Um, no dobra, a ja już zmykam organizować mój plan zajęć na moim komputerze, ale tak jak mówię, w każdej chwili on może przestać działać. Więc cóż, zapraszam Was na nowy filmik. Jak Wam się podoba, to łapka do góry i zapraszam ze mną na dłużej w moim świecie, w moim życiu, a ja <laughs> zmykam do organizacji mojego semestru i zapraszam Was razem ze mną go zorganizować.
Okej, to zaczynamy układanie mojego planu zajęć. Ja plan dostaję już odgórny, nie wybieram sobie sama zajęć. I jak widzicie, mój plan w tym roku jest dość słaby. Ogólnie myślałam, że też będziecie go widzieć, ale coś mi się źle zapisało podczas zapisu obrazu.
No ale cóż, nie jestem z niego zadowolona, jestem wręcz na niego zła, ale trzeba jakoś ten semestr przetrwać. Ja jak na razie wpisałam wszystkie wykłady, jakie mam, ponieważ ćwiczenia, nie wiem dokładnie, w której grupie ćwiczeniowej jestem, czy w drugiej, czy w pierwszej. Raczej powinna być w drugiej, ale po prostu po zmianach nie wiem, czy nas czasem nie będą bardziej wyrównywać, bo moja grupa była bardziej liczniejsza, pierwsza mniej liczna. Nie wiem, to dokładnie został, kto nie został na kolejny semestr. No i tak po prostu nie wpisywałam ćwiczeń. Wiadomo, on też się będzie modyfikował, bo pewnie niektóre wykłady mi odpadną, na przykład już mm, trzeciego października wiem, że pierwszego wykładu nie mam, tylko mam tylko drugi wykład. I tak to też będzie się po prostu modyfikowało, będą dochodziły mi rzeczy z moich obowiązków różnych, więc też to tutaj będę wpisywała, różne spotkania, które są cykliczne co tydzień. I mój plan na początku roku zawsze go właśnie wpisuję do kalendarza Google. Nauczyłam się, że tak jest najlepiej. Wcześniej posiłkowałam się jeszcze też kalendarzem takim normalnym, pisanym, ale z racji, że miałam dużo zmian, dużo skreśleń, to mi się po prostu nie podobał i stwierdziłam, że wolę w całkowitym stu procentach przejść na zdalny plan zajęć, bo po prostu nie lubię skreślać, wymazywać, potem to jest takie nieładne, nieestetyczne i to mnie wkurzało. A plan zajęć wiadomo jak on jest, jak studiujecie, lubi się zmieniać.
Hejo, ogólnie skończyłam mm, częściowo układać mój plan zajęć, czy po prostu przepisywać go do kalendarza Google. E, I to nie jest w całości mój plan, bo wpisałam tylko wykłady. Jak widzicie, mam bardzo rozwalone wykłady. Jestem na ten plan ogólnie zła. Jest to jeden z najgorszych planów, jakie miałam w ciągu... Tak naprawdę to jest mój piąty rok studiowania. Mm, w ciągu tych pięciu lat nie miałam aż tak złego planu. Nie wiem w ogóle, co to zrobili, nie wiem w ogóle, jak mogli takie nam coś zrobić. Ale dobra, nieważne, jakoś trzeba to przeżyć. Mam nadzieję, że kolejny semestr będzie lepszy. I nie wpisywałam jeszcze ćwiczeń, bo ja po prostu nie wiem, czy jestem w grupie pierwszej, czy w gru- grupie drugiej. W tamtym roku byłam w grupie drugiej. Mam nadzieję, że to zostanie, ale po prostu nie wiem, czy będą nam zmieniali grupy przez to, że osoby poodchodziły, też niektóre nie zdały, czy nie będą zmieniać grup. A więc po prostu nie wiem, a też nie mam jeszcze tego zapisanego na U S O S ie, więc nie chcę tego wpisywać. A ćwiczenia dopiero nam się zaczynają od środy, więc to na spokojnie. No na razie tylko wpisałam wykłady i już ten plan źle wygląda, dopiero jeszcze z ćwiczeniami to już w ogóle będzie źle wyglądać, ale nieważne. Ja teraz lecę coś zjeść, prawdopodobnie obiad, bo jeszcze dzisiaj obiadu nie jadłam, bo z racji tego, że późno wstałam, to <laughs> moje śniadanie to był już obiad dla moich rodziców. Więc ja teraz lecę coś zjeść, więc do zobaczenia później.
A ogólnie czytam teraz Chłopiec w pasiastej piżamie. Rozpoczęłam wczoraj i właśnie jestem dzisiaj na czterdziestym trzecim procencie. Tak naprawdę do końca książki zostało mi około godziny trzydzieści do przeczytania. Książka czyta się szybko, jest też cienka książka. Mamy głównego bohatera Brunona, czyli chłopczyka, mm, syna nazisty, który jest komendantem w obozie i wiecie, widzimy wszystko oczami chłopczyka. Chłopiec ma dziewięć lat, on nie wie, że toczy się wojna, nie wie, kim tak naprawdę jest jego ojciec, nie wie, dlaczego Paweł, który jest kucharzem, tak naprawdę jest lekarzem i dlaczego ich w domu posługuje, a nie pracuje w szpitalu. Nie rozumiem wszystkiego, co się dzieje wokół, po prostu tak widzimy mm, obraz jego oczami. Książka czyta się przyjemnie, fajnie, ale myślałam, że będzie jednak troszkę inna, bo oglądałam film, ale to było już dawno temu i, i zobaczymy, co będzie dalej po prostu. Ale na razie czytam, jest ok, myślę, że taka po prostu dobra książka dla młodszego czytelnika. O, może w ten sposób, więc no cóż, ja lecę <laughs> czytać. Jest około godziny, mm, nie wiem, piętnastej, szesnastej, pewnie około szesnastej, ale szczerze, nie wiem, tu będziecie mieć poniżej, która jest godzina i tyle. Hej, hej, jest właśnie około siedemnastej trzydzieści i ja skończyłam teraz czytać Chłopiec w pasiastej piżamie i muszę wam powiedzieć, że ta książka mnie zawiodła. Myślałam, że będę płakać, że będę pełna smutku, a ta książka nie dała mi żadnych emocji. W ogóle żadnych. Jest to historia o chłopcu, o Brunonie, który jest, tak jak wcześniej wam mówiłam, i zaprzyjaźnia się ze, Szmulc, ze Szmulcem, czyli chłopakiem, który jest Żydem, który jest po drugiej stronie siatki, czyli w obozie. Chłopak Bruno nie wie, co się dzieje w jego państwie, nie wie, że jego ojciec jest komendantem, co się w ogóle dzieje za, e, tak naprawdę po sąsiedzku, za płotem jego domu. Mm, oglądając film, ja byłam poddawana emocjom.
Oglądałam film i nie mogłam przestać go oglądać, po prostu taka byłam smutna. A czytając tę książkę, zawiodłam się, po prostu przeleciałam przez nią, nic za bardzo nie czując, niestety. Książka jest bardziej, bym, bym powiedziała, dla dzieciaków, dlatego tak, żeby ich wprowadzić krok po kroku w historię um, drugiej wojny światowej, bardzo delikatnie. E, I ona mi się nie podobała, ja jej nie polecam młodszym czytelnikom, tak? Jak tak właśnie na początek um, delikatnie opowiadać o drugiej wojnie światowej, ok, ale dla starszych czytelników nie, ja się po prostu zawiodłam e, i no, nie będę jej polecała, chociaż myślałam, że będzie całkiem na odwrót, <laughs> a tutaj jednak się zawiodłam. E, może tyle o tej książce ogólnie. E, I też tam jest dużo takich niedopowiedzeń, dużo po prostu trzeba samemu sobie dopowiadać. E, teraz prawdopodobnie rozpocznę czytać The Inheritance Games, czyli książkę, gdzie mamy główną bohaterkę, która jest w high school, w ostatniej klasie liceum e, i po prostu chce tylko skończyć, skończyć szkołę, pójść na studia, zapomnieć o tej miejscowości, w której mieszka, ale okazuje się, że nieznajomy mężczyzna mm, wszystko jej przypisuje w spadku. Spadek miał przejść na jego wnuków, czy tam na dzieci, a się okazuje, że jakaś nie wiadomo skąd dziewczyna wszystko otrzymuje. No, do tego domu się musi przeprowadzić e, i tam właśnie z nimi żyć i wiecie, po prostu ona jest ciekawa, co się stało, dom pełen tajemnic, jeszcze przy okazji są ci wnukowie czy synowie, którzy są źli, że nie oni dostali majątek. Jestem tej książki bardzo ciekawa, e, są w miarę okej opinie, więc po prostu będę teraz czytała, no i cóż, zobaczymy, ile poczytam, a ja teraz zmykam czytać e, i sobie może coś tam poglądać na YouTubie e, i chcę zrobić pancake'i, więc może jeszcze będę pancake'i robić, zobaczymy. Do zobaczenia później. Okej, jest już lepiej niż było, bo już coś w końcu wyciągnęłam z szafy, żeby mieć po prostu odłożone. Tutaj mam jakieś grubsze rzeczy, to mam doły, tutaj mam <laughs> moją bluzę z uniwersytetu, z której się cieszę, że sobie ją kupiłam wcześniej. Tu mam podkoszulki jakieś, tam mam też takie jakieś, widzicie, bluzki, bluzki, jakieś spodnie jeszcze, marynarkę, kurtkę. No i zobaczymy, co tu faktycznie z tego wyniknie, bo mam jeszcze rzeczy w praniu, a też jeszcze będę jedno pranie robiła, więc na pewno tego tutaj będzie więcej i zobaczymy, co ostatecznie będę brać ze sobą, a co nie. A jak na razie to tyle i <laughs> chociaż się cieszę, że coś już odłożyłam, bo już mały krok bliżej do Olsztyna niż dalej.
Hejo, jest już około... Ała, to bolało. Hejo, jest około godziny dwudziestej pierwszej i mam teraz od takiej godziny, dwóch godzin, że nic mi się nie chce. Też coś tam już tam ustalamy na przyszły semestr z, na moim wydziale, więc tak wiecie, trochę już wracam na uniwersytet jeszcze tydzień wcześniej. Rozpoczęłam też The Inheritance Games, jestem na dwudziestym pierwszym procencie. Książka jest w porządku, ale też to, że jestem zmęczona, że wiecie, nie mam takiej ochoty na nic, to e, czyta mi się w porządku, ale tak trochę się zmuszam, żeby czytać, bo po prostu nie mam totalnie na nic ochoty. Włączyłam filmik na YouTubie, wyłączyłam go, trochę poczytałam, przestałam czytać, potem kolejny włączyłam, znowu wyłączyłam i tak wiesz, tak, się tak cały czas w kółko leci, ale jest dwudziesta pierwsza, w sumie najchętniej bym poszła spać, ale strasznie w czas i nie chcę iść tak w czas spać, no ale <laughs> może nie będę mieć innego wyjścia, jeszcze nie wiem. Teraz sprawdzam pociągi na jutro do Zabrza, o której tutaj mi coś jedzie, żeby czymś tam po prostu dotrzeć. E, no i nie wiem, co będę robić, może faktycznie pójdę spać, bo jestem zmęczona i też no i szczęście, że to często mówię, ale znowu mi zaczyna gardło boleć. Um, już nie wiem, co zrobić z moim gardłem i z moim zdrowiem ostatnimi czasy. Ale się chyba napiję, e, wypiję po prostu witaminę C, żeby jakoś tak, wiecie, nie wiem, się wzmocnić czy coś, nie wiem, zobaczę. Ale dobra, ja zmykam, dam wam znać za chwilę, co tam zdecydowałam, a teraz lecę troszkę też rzeczy na komputerze porobić. Mm, hejo, jest już dwudziesta druga i ja powoli lecę spać, bo jestem dzisiaj bardzo zmęczona. Jak widzicie, mam już mokre włosy, jestem po kąpieli. Czytam jeszcze troszkę The Inheritance Games i po prostu będę lecieć tak pewnie spać do dziesięciu minut, więc dobranoc i do zobaczenia jutro rano w dalszym ciągu tego vloga z dwudziestu czterech godzin. Dobranoc. Hej, jest dziewiąta piętnaście, ja wstałam takie mniej więcej pół godziny temu, zjadłam już śniadanie i teraz włączyłam komputer, żeby zmontować dla Was filmik na czwartek, bo e, teraz ju-, dzisiaj, jutro i czwartek nie będę mieć komputera, przez sobie pojadę do mojego brata, e, więc troszkę się pobawię w montaż, wypiję też teraz kawę i muszę wyciągnąć walizkę i zacząć pakować rzeczy do walizki, bo jadę w sobotę rano, mm, a w piątek będę mieć bardzo mało czasu na pakowanie. Nawet nie wiem jeszcze, czy nie będę musiała jechać do Krakowa, ale nie wiem, mam nadzieję, że nie, zobaczymy. E, no i cóż, do zobaczenia później, a ja teraz lecę robić sobie kawę i montować.
Hejo, hej, jest już około godziny dziesiątej, tak mniej więcej piętnaście. Ja byłam właśnie w paczkomacie odebrać moją przesyłkę. Ja wam pokazuję, co tutaj zamówiłam ogólnie. E, zamówiłam etui na mojego Kindla, bo moje stare etui się zepsuło i stwierdziłam, że w końcu zamówię nowe. Oj. E, więc tutaj mam moje takie bardzo ładne, patrzcie, bardzo mi się podoba, kwiatuszki. Ja go zamawiałam z Empiku, ponieważ miałam tam darmową przesyłkę. E, ona kosztowała czterdzieści złotych, co prawda było tańsze, to samo, ale przesyłka wychodziła drożej, więc stwierdziłam, że już wolę to. No i takie zwykłe, zwykłe etui. E, zobaczymy, czy to będzie mi na pewno pasowało. Mm, tak, pasuje. Więc mam nowe etui. Teraz jakie będziecie u mnie widzieć, widzę, że jest bardzo fajnego materiału, więc coś mam nadzieję, że troszkę mi dłużej potrzyma niż to moje stare, bo ja jakoś za dużo książek w ciągu tym roku, tego roku nie czytałam na Kindlu. Dopiero teraz zaczęłam przez wakacje bardziej czytać, a mi się zepsuło po roku użytkowania, a tak naprawdę mało go używałam, tak jak mówię. Więc teraz będę mieć takie, bardzo się cieszę, a ja lecę czytać Dangerous Games. Jestem na trzydziestym pierwszym procencie. Muszę wam powiedzieć, że książka jest w porządku. Jestem ciekawa, jak to się stało, że Avery została spadkobierczynią, dziedziczką całego majątku, w sobie nieznanej osoby dla niej Tobiasa. Jestem tylko bardzo ciekawa, jak to się wszystko rozwinie. Też to, że ma czterech wnuków, to, że tam jego rodzina próbuje, wiecie, podważyć testament, ale w sumie jak go podważy, to w tym momencie traci swoją część testamentu. Naprawdę bardzo fajnie napisane. No i zobaczymy, co będzie dalej. Jak na razie przyjemna lektura obyczajowa. Ja jestem dzisiaj trochę taka nie w składzie, nie w ładzie, bo trochę w pędzie wszystko robię, a jak pomyślę, że piątek będzie w jeszcze, jeszcze większym pędzie, to już mi jest trochę słabo. Ale dobra, do zobaczenia później, a ja lecę czytać i muszę się zacząć pakować i do Olsztyna, i do Zabrza, <laughs> więc tak um, lecę, do zobaczenia później.
Później szybko zaczęłam się pakować do mojego brata, spakowałam kilka najpotrzebniejszych rzeczy, jak widzicie, do plecaka po prostu. Potem już ruszyliśmy z tatą na peron, ja wskoczyłam do pociągu, miałam przesiadkę w Katowicach i tam kupiłam sobie coś do jedzenia. No i cóż, czternasta i do zobaczenia. Mam nadzieję, że Wam się podobał taki filmik, troszkę inny niż zawsze. No i cóż, ja już zmykam. Dobrego dnia Wam życzę i jak chcecie, to zostańcie ze mną na dłużej w moim świecie, w moim życiu. Pa, pa.